Co to jest spowiedź? Kiedy poprzez grzech tracimy światło łaski, jedyną pomocą może być dla nas spowiedź. Przez posługę Kościoła w spowiedzi dokonuje się nasze pojednanie z Bogiem. Ale dlaczego nie można załatwić tego bezpośrednio, między mną a Bogiem? Dlaczego pośredniczy w tym Kościół? Jezus powiedział do apostołów: którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Pojednanie jest więc zadaniem i obowiązkiem Kościoła, zleconym przez Chrystusa. Wypełnia on je po dziś dzień za pośrednictwem następców apostołów oraz ich współpracowników, kapłanów. Nakaz Jezusa jest bardzo jasny, ale podobnie jak ze wszystkimi dziełami Bożymi, można odkryć mądrość w sposobie, w jaki został ustanowiony sakrament pokuty. Po pierwsze, Bóg, jak już widzieliśmy, pragnie, aby ludzkość miała udział w sprawowaniu sakramentów. W ten sposób biskup czy kapłan jest w sakramencie pokuty narzędziem Chrystusa. Działa on nie swoją mocą, ale to raczej moc Chrystusa działa przez niego. Po drugie, sakramenty oddziałują także na nasze zmysły, albowiem poprzez święte znaki możemy w nich dostrzegać to, co w niewidoczny sposób dzieje się w naszej duszy. Bóg dokładnie zaprojektował sakramenty i te święte znaki, ponieważ korespondują one z naturą ludzką, naturą, którą On sam stworzył. W tej materii spowiedź nie różni się od innych sakramentów. W sakramencie pokuty rzeczywiście możemy usłyszeć, że nasze grzechy zostały prawdziwie przebaczone. Po trzecie, chrześcijanin nie jest samotnikiem na drodze do Boga, ale jest członkiem mistycznego ciała Chrystusa. I jeśli jeden członek jest chory, cierpi przy tym całe ciało. Jeśli przykładowo Kościół głosi miłość Boga do człowieka, a niektórzy z jego członków zachowują się zupełnie odwrotnie, wówczas takie zachowanie osłabia cały Kościół. Nasze grzechy szkodzą misji i wiarygodności Kościoła. Dlatego zatem sakrament pokuty ukazuje, że dochodzi w nim do pojednania człowieka z Bogiem oraz ze społecznością wiernych. Spowiedź jako zadanie Kościoła ma więc głęboki sens. Co więcej, nie tylko ma ona sens, ale stanowi także wielką pomoc na naszej drodze do Boga. Przynosi ona trzy skutki. Po pierwsze, spowiedź oczyszcza. Podobnie jak regularna kąpiel jest dobra dla ciała, tak samo jest z duszą. Spowiedź bowiem oczyszcza z grzechów wszystkich tych, którzy za nie żałują.
Po drugie, spowiedź uzdrawia. Grzech powoduje wiele ran, które w spowiedzi zostają uleczone. Po trzecie, spowiedź umacnia. Dobre lekarstwo nie tylko leczy, ale także pomaga odnowić siły. Tak samo jest ze spowiedzią. Spowiedź jest zatem bardzo pomocna w naszym życiu. Oczyszcza, uzdrawia i umacnia. Co to jest spowiedź? Kiedy poprzez grzech tracimy światło łaski, jedyną pomocą może być dla nas spowiedź. Przez posługę Kościoła w spowiedzi dokonuje się nasze pojednanie z Bogiem. Ale dlaczego nie można załatwić tego bezpośrednio, między mną a Bogiem? Dlaczego pośredniczy w tym Kościół? Jezus powiedział do apostołów: którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Pojednanie jest więc zadaniem i obowiązkiem Kościoła, zleconym przez Chrystusa. Wypełnia on je po dziś dzień za pośrednictwem następców apostołów oraz ich współpracowników, kapłanów. Nakaz Jezusa jest bardzo jasny, ale podobnie jak ze wszystkimi dziełami Bożymi, można odkryć mądrość w sposobie, w jaki został ustanowiony sakrament pokuty. Po pierwsze, Bóg, jak już widzieliśmy, pragnie, aby ludzkość miała udział w sprawowaniu sakramentów. W ten sposób biskup czy kapłan jest w sakramencie pokuty narzędziem Chrystusa. Działa on nie swoją mocą, ale to raczej moc Chrystusa działa przez niego. Po drugie, sakramenty oddziałują także na nasze zmysły, albowiem poprzez święte znaki możemy w nich dostrzegać to, co w niewidoczny sposób dzieje się w naszej duszy. Bóg dokładnie zaprojektował sakramenty i te święte znaki, ponieważ korespondują one z naturą ludzką, naturą, którą On sam stworzył. W tej materii spowiedź nie różni się od innych sakramentów. W sakramencie pokuty rzeczywiście możemy usłyszeć, że nasze grzechy zostały prawdziwie przebaczone. Po trzecie, chrześcijanin nie jest samotnikiem na drodze do Boga, ale jest członkiem mistycznego ciała Chrystusa. I jeśli jeden członek jest chory, cierpi przy tym całe ciało. Jeśli przykładowo Kościół głosi miłość Boga do człowieka, a niektórzy z jego członków zachowują się zupełnie odwrotnie, wówczas takie zachowanie osłabia cały Kościół. Nasze grzechy szkodzą misji i wiarygodności Kościoła. Dlatego zatem sakrament pokuty ukazuje, że dochodzi w nim do pojednania człowieka z Bogiem oraz ze społecznością wiernych. Spowiedź jako zadanie Kościoła ma więc głęboki sens. Co więcej, nie tylko ma ona sens, ale stanowi